Witamy w programie Senior w sieci, w którym porozmawiamy o ciekawych stronach internetowych i aplikacjach dla seniorów.
Jakie propozycje zamieściłeś dziś na dzisiejszej liście, Kacper?
Wyróżnione pozycje wśród aplikacji i stron rozrywkowych to Facebook, Words of Wonders, YouTube i Pinterest.
Przedstawimy dziś także aplikacje używane na co dzień: Allegro, Glovo oraz mObywatel.
Na Facebooku uzyskasz dużo informacji, na jaki temat chcesz. Możesz także dołączyć na grupę o dowolnej tematyce oraz pisać ze swoją rodziną lub znajomymi na prywatnym czacie. Ludzie często tam wrzucają zdjęcia i filmy dokumentujące chwile ze swojego życia. Istnieje również coś takiego jak Facebook Marketplace, gdzie możesz wystawić na sprzedaż lub kupić używane przedmioty, takie jak ubrania bądź słuchawki.
Words of Wonders jest aplikacją, w której możesz rozwiązywać krzyżówki na różnym poziomie trudności, od najniższego aż po poziom, gdzie tylko mistrzowie sobie poradzą z wyzwaniem. Jednocześnie w tle przewijają się panoramy magicznych miejsc, takich jak wieża Eiffla bądź pasma górskie.
Na platformie YouTube możesz oglądać filmy i słuchać muzykę o dowolnej tematyce. Można tworzyć własne playlisty z ulubionymi filmami i piosenkami oraz dzielić się opinią na temat tworów innych osób wrzucających na tę platformę różnych treści.
Pinterest to strona, na której ludzie pokazują swoją pasję poprzez zdjęcia lub krótkie filmy. Łatwo tam znaleźć inspiracje dotyczące podróży i ogrodnictwa, aż po majsterkowanie czy stolarstwo.
Teraz przejdźmy do aplikacji, które mogą się przydać na co dzień.
Allegro to strona, na której zakupisz niezbędne artykuły każdej kategorii. Istnieje również opcja, dzięki której można sprzedawać używane przedmioty oraz je nabywać. Działa to <clears throat> podobnie do wcześniej wspomnianego Facebook Marketplace.
Glovo to aplikacja, która przyda się seniorom, <clears throat> którzy mogą mieć problem z wychodzeniem z domu. Działa ona tak, że zamawia się zakupy lub jedzenie z dowolnej restauracji, a uprzejmy dostawca dowozi zamówienie prosto pod drzwi.
Aplikacja mObywatel daje łatwy dostęp do wszystkich Twoich danych osobowych, takich jak paszport czy prawo jazdy. Załóżmy, że podczas jazdy przekroczyliście prędkość. Policjant was zatrzymał, a wy zapomnieliście prawa jazdy z domu. Popadlibyście wtedy w panikę, prawda? Wtedy z pomocą wkracza mObywatel, który nieraz uratował mi skórę. Oj, nieraz.
Warto wspomnieć, że jeśli jesteś seniorem, najprawdopodobniej istnieje dyskont <clears throat> spożywczy, z którego korzystasz najczęściej. Często sklepy mają swoją aplikację, w której można znaleźć kupony, które mogą Ci się przydać.
To tyle na dzisiaj.
Dziękujemy za Waszą uwagę.
Żegnajcie, a to był Senior w sieci i Kacper.
Łukasz.
Oraz Franek.